Uwaga, kontrowersyjna opinia. Liverpool, mając takie transfery, może mieć gorszy sezon niż poprzedni. I oczywiście możecie zjeść mnie w komentarzach, możecie mówić, że jestem odklejonym kibicem Arsenalu, ale moi drodzy, przy całym szacunku do Liverpoolu i ich transferach e, ściągnęli Ekitike, ściągnęli Wirtza, mają w planach ściągnąć również Isaka z Liverpoolu, e, tylko ja uważam, że ściąganie tak dużej liczby gwiazd może być też problemem dla samego Liverpoolu, jeżeli chodzi o zgranie zespołu. Bo na przykład zobaczcie sobie na P S G. W momencie, kiedy ściągali Ramosa, Messiego, mieli Mbappé, Neymara, Donnarummę, osiągnęli cokolwiek? Absolutnie. I na przykład czemu Real Madryt miał taki bardzo słaby sezon? No bo mieli wiele gwiazd. Był Vinicius, był Mbappé, był oczywiście Bellingham i każdy chciał być lepszy od drugiego i po prostu to też nie wypaliło pod kątem takim, że każdy liczył na swoje indywidualności, a i na to, że będzie też myślał o zespole. I jak najbardziej, transfery Liverpoolu mogą robić wrażenie, ale poczekajcie z wręczaniem złotych medali przed sezonem, bo naprawdę jeszcze może wiele się wydarzyć. Zresztą historia Realu oraz P S G pokazała, że nieważne za jaką kwotę robisz transfery, tylko ważne jest to, jakie robisz transfery i jak one wpływają na zespół. Pozdrawiam serdecznie.